Get ready, boy.
Yeah, Craig Mack.
Tonight I'm coming down there representing. Here comes the brand new flavor in your ear. Time for new flavor in your ear.
Wow, that's the track. That's the track. So, Craig, how'd you develop your flow, man? You got an interesting flow, a unique flow.
Okay, my style is a style. It ain't a style, so I can go buck wild. It's like, it's unorthodox.
Jakbym oglądał jakiś kurwa film, nie dowierzam w ogóle, ale i widzę to tak. Całe życie, żeby pisać, to jest znak. Przecież pokazałem, udowadniam, że to szlak. Nadal płycie, widzę tak, nadal i o to piszę, nadal o tym myślę, nadal doskonale, nadal w tym pomyślę, nadal błyśnie, może tak jak może być. Nadal o tym myślę, nadal trzeba iść. Każdy z was łzy miał w oczach, żeby nie mieć doła. Mówił do was chłopak, Adziu tylko wołał, dawaj teraz powstań. Dzisiaj tak śpiewamy, nadal to pozostań. Nadal ten traki, nadal to płyta, nadal o tym mówię, żeby było słychać. Każdy podchodzi, każdy o to pyta, prosto z rejonu, prosto dla miasta. Każdy i słyszy, różne są hasła, rzecz właśnie, która nie wygasła. Zawsze powiedziałem, tak poleciała prawda, rzecz dokładna, zawsze tu starana. To hajnowski styl, uderzamy, tak tu wjeżdżam. Przecież ja to będę, zawsze to pamiętam, zawsze to ten track, zawsze ta muzyka, zawsze tyle lat, uderzamy, jest ta płyta. Prosto Hajnówka, moja jest ulica, moje miasto, skrzyżowanie. Dobre chłopaki, zawsze nagrywamy, bo rap jest właśnie taki. Zawsze tyle czasu odkrywamy tylko szlaki. Zawsze powiedziałeś, styl nie byle jaki, wychylamy tutaj. Zaraz ponownie, zaraz nagrywamy, o tym nie zapomnę, a te chwile przecież chciałbym już cofnę. Nadal tak przewija, co masz w głowie, nadal jak to czuję, tak to świadomie. Nadal dawaj piję, piję, mówię i wypuszczam tylko dym, to ten relaks dzisiaj porusza dobre te serca i wspomnienia, to te chwile. Ciągle z głośnika wszyscy wokal tutaj idzie. Słyszysz na rewirze, po hajnowskie życie, Adziu tak nagra, żeby było wyśmienicie. A łza w oku aż się kręci, nie wiadomo po co, a dzwonią już abonenci. Oni wszyscy nie są święci, każdy to przyrzekał, każdy by powiedział, na co czekał, na te lepsze życie. Każdy ma marzenia, więc tu idzie, każdy biegnie albo może leci, nie wiadomo po co. Każdy z was przecież ma małe dzieci, każdy co do powiedzenia dla nich powie, jeśli już urośnie. Każdy by powiedział, kiedy przyjdzie wiosna, kiedy będzie już zawsze zajebiście, kiedy będzie tak, że będzie tylko czas. Zawsze te wspomnienia i te chwile, nadal to przebije, nadal, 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 nadal idzie, nadal, nadal, nadal idzie, nadal to przewijaj, ciągle to znasz, bo to kurwa nasze życie.